W dwa tysiące szóstym roku w trosce o dzieci odrzucone i osierocone ustanowiono Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. Po raz szósty święto obchodziły rodziny z powiatu polickiego. trzeciego czerwca na terenie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Policach odbył się piknik rodzin zastępczych. Od sześciu lat organizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i studentów pierwszego roku pedagogiki opiekuńczej i resocjalizacyjnej Uniwersytetu Szczecińskiego.
Powołałam do życia taki projekt pod tytułem Piknik Rodzinny i ze studentami corocznie organizujemy tego typu działania. Zasadniczą częścią są warsztaty, warsztaty poświęcone różnej tematyce z zakresu profilaktyki społecznej.
Studenci prowadzili konkursy i zabawy sportowe. Atmosfera zachęcała do wspólnego spędzenia czasu.
Zajmujemy się aktywizacją rodzin i integracją przede wszystkim. Mamy też bardzo dużo osób z ośrodka w Policach. Staramy się, żeby wszystko było naprawdę fajnie i żeby dzieci się dobrze bawiły, rodziny, żeby mile spędziły ten czas.
Rodzina zastępcza to forma opieki nad dziećmi małoletnimi, których rodzice zostali pozbawieni władzy rodzicielskiej albo im ją ograniczono.
Wszystko sami robią. Zdobywają fundusze, prezenty, sprzęt. Wszystko to, co tutaj jest, to jest ich inicjatywa. My tylko pomagamy przy zaproszeniach. Tutaj troszeczkę im jesteśmy, po prostu uczestniczymy, ale to jest wszystko ich praca i pani doktor.
Rodzina zastępcza musi we właściwy sposób sprawować opiekę nad dzieckiem i zapewnić mu odpowiednie warunki bytowe oraz dbać o zaspokajanie jego potrzeb.
Mam trzech wnuków. Jeden jest w Poznaniu, drugi kończy, teraz maturę zrobił. No i tą maleńką od ośmiu, od dziewięciu lat. Zabrałam ją, bo nie było tam możliwości leczenia. Ona miała naczyniaka, jest troszkę niepełnosprawna, ale już idzie ku dobremu.
Piknik był okazją do wspólnych rozmów i wymiany doświadczeń rodziców zastępczych.